GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Justyna Wojciechowska, TVreklama, obok mnie Piasek. Cześć.
Cześć.
Cześć. Po pierwsze gratulacje, wygrałeś.
Dzięki bardzo.
No ale po drugie widzę kontuzję i chciałabym, żebyś powiedział, co ci jest.
Znaczy się na pewno lewa ręka no, pękła, nie mogę jej zgnieść. Nie wiem jak z prawą. No i na pewno szczęka strzeliła, bo nie mogę nawet ani otworzyć, ani zgryźć buzi, więc no jest jak jest, nie?
Okay.
Ale jest fajnie, miało być krwawo, trochę było. Ma być show, to kibice lubią i po to tu jesteśmy.
Czyli jesteś zadowolony w 100% ze swojej walki?
Może nie jestem w 100%, no dałem się raz złapać. Gdzieś tam pierwsza walka w Gromdzie, wiadomo, lekka, gdzieś tam lekki stresik. No na pewno w drugiej byłoby już luźniej, no ale prawdopodobnie będzie ciężko, żeby to się wydarzyło, no bo nie mogę nawet, włożę szczękę do buzi, a mi wypadnie, bo nie mogę jej zgryźć, tak?
Mhm. W takim razie chciałam zapytać, czy było coś, co zaskoczyło ciebie w twoim przeciwniku, w tym jak on się poruszał w klatce?
Znaczy się, nie było nic szczególnego, no raz mnie tylko zaskoczył, gdy skracałem akcję lewy-prawy. No fajnie wystrzelił w tempo tym prawym, gdzie chyba byłem liczony, nie pamiętam już nawet dobrze. Tylko tym mnie zaskoczył praktycznie i tak nic więcej gdzieś tam nie odczułem. Poza tym reszta w porządku.
Mhm. Jak długo się przygotowywałeś do tej walki? Czy w ogóle się przygotowywałeś? Bo niektórzy się nie przygotowują, tylko idą na żywioł. Jak jest w twoim przypadku?
Ja jestem w gazie cały czas. U mnie, kurde, no nie ma wolnego, tak. Ja jestem takim typem człowieka, który bez treningu nie widzi sensu życia, więc tak naprawdę od początku zeszłego roku jestem cały czas w przygotowaniach. Pomiędzy tym miałem walkę zawodową bokserską. Pomiędzy przygotowaniami też byłem w wojsku na miesięcznej służbie. Wróciłem oczywiście dalej do przygotowań, bo wszedł pomysł Gromdy. No i tak jest, że tu jestem, tak?
W takim razie zapytam, ponieważ to jest twoja pierwsza walka na Gromdzie, tak?
Tak jest.
Czy w jakichś innych organizacjach walczyłeś? Czy to jest właśnie pierwsza organizacja, w której walczysz?
Walczyłem zawodowo boksersko, wcześniej walczyłem amatorsko, boksersko dosyć długo, z tym, że miałem też długą przerwę, pięcioletnią całkowicie od sztuk walki. Więc coś tam liznąłem tego ringu, tak?
Jakimi rekordami możesz się pochwalić?
Jeśli chodzi o boks amatorski, nie pamiętam, miałem 50 walk, było to różnie. Boks amatorski też rządzi się swoimi prawami, nie zawsze te werdykty są zgodne tak, jak być powinny. Zaś w boksie zawodowym miałem w październiku walkę pierwszą, co prawda przegraną. No, do decyzji mógłbym akurat tutaj dużo powiedzieć i tak jakby dużo innych osób, ale może kiedyś będzie okazja, z racji tego, że jestem w Gromdzie, kolega będzie chciał, zapraszam, możemy zrobić walkę na gołe pięści.
Od czego to wszystko się zaczęło tak naprawdę?
Tę całą przygodę?
Od czego się zaczęło? Na pewno jednym z powodów, znaczy jednym z powodów, jednym z osób, które poznałem w międzyczasie jest Sebastian Scarface. Tak naprawdę, którego poznałem przypadkiem na seminarium. Pomógł mi w przygotowaniach do walki zawodowej, sparowaliśmy razem. No i że tak powiem, ja zawsze mówię, że ring gdzieś tam rodzi prawdziwych przyjaciół. Poprzez brzydkie mordobicie, no zakumplowaliśmy się i dosyć, dosyć bardzo blisko się trzymamy. On troszkę mi podpowiedział, jeśli chodzi o Gromdę, a dwa, jak już była pierwsza Gromda, zawsze chciałem. Lubię adrenalinę, może też dlatego. I tak codziennie, przepraszam, co rok było to zwlekane. No może w końcu, może w końcu, może w końcu. Przyszedł ten rok, pewne zmiany w moim życiu i w końcu przyszła i Gromda, tak?
Scarface również walczy. Jak myślisz, jak on się pokaże w tej walce?
Ja Sebusia dopinguję z całego serca, wiem, że tak samo swoje całe serce pokażę w ringu. Ja wiem, jaki będzie werdykt, tu nie ma innej opcji, żeby był inny. Seba na pewno zrobi spektakularną czasówę i na pewno tak będzie.
Wczoraj rozmawiałam ze Scarface'em i zapytałam, czy nie byłoby to dla niego ujmą, gdyby przegrał z osobą tak naprawdę z telewizji, z celebrytą, który nie walczył, znaczy walczył we Freak Fightach, z tego co pamiętam, u Trybsona, ale nie walczył jeszcze na Gromdzie. I jak myślisz, czy według ciebie to byłaby ujma?
Nigdy nie ma ujmy. Chłopak, jeśli tu przychodzi, na pewno ma charakter, więc tego nie można mu odmówić. Tu nie przychodzą goście, którzy nie mają jaj, tu nie przychodzą goście, którzy chcą się pogłaskać, tak? Więc musi mieć jaja, skoro tu przyszedł. Nigdy nie ma ujmą i nieważne jaki to by nie był przeciwnik, nie ma ujmy nigdy, z kim się przegrywa. To są tym bardziej gołe pięści, jakiś przypadkowy strzał, cokolwiek. Nie mamy na to.
Nie szkoda zdrowia?
Kurde, dużo osób się mnie o to pyta, ale no, dlatego nas jest tutaj tak mało, bo to są ludzie, którzy kochają adrenalinę. Niestety, ale w takich sytuacjach zdrowie jest na drugim miejscu, a ta adrenalina góruje. Gdzieś tam ja swojego życia bez adrenaliny nie widzę na przykład. Nie mam sensu życia, że jak nie mam adrenaliny, więc jeśli ona jest i nieważne, czy mam połamaną szczękę, czy ręce, ważne, że poczułem, dostałem ten zastrzyk adrenaliny i to się dla mnie liczy.
A jak twoja rodzina czy znajomi zareagowali na to, jak dowiedzieli się, że chcesz wziąć udział w Gromdzie?
<laughs> Nikt nie był zadowolony. No, nie jest to dziwne, tak, że nikt nie był zadowolony. Wiadomo, jak to jest, no poza tym widać teraz po mnie. No ale co, no jestem dorosły, tak, nikt mi nie zakaże, tak samo nikt mnie nie zmusi. To jest moja decyzja i tyle, więc jedyna osoba, która mogłaby spowodować, żebym tu nie zawalczył, to jest mój synek, przepraszam, to jest mój synek.
I robię też to dla niego, żeby ludzie się z nim liczyli.
Na pewno jest z ciebie dumny. Jest tutaj z nami dzisiaj? Chyba nie.
Nie ma. Nawet bym nie chciał, żeby to oglądał.
Kiedyś na pewno zobaczy, jak myślisz, czy będzie właśnie z ciebie dumny i czy... Przepraszam, ale tak się...
Nie szkodzi. Ja tak na swojego synka reaguję.
No właśnie zauważyłam.
Czy będzie...
Jak myślisz, czy będzie dumny z ciebie?
Nie wiem, czy będzie ze mnie dumny. Jedyne, co będzie mógł powiedzieć, że na pewno tata ma jaja i się nigdy nie poddaje.
Chciałam zapytać o konflikty. Czy może masz z kimś jakiś konflikt, bo teraz no, konflikty są, że tak powiem, na czasie i dużo ludzi chce się wyjaśniać w klatce. Czy ty chciałbyś z kimś się właśnie wyjaśnić? Czy masz z kimś złą krew?
Nie mam żadnego konfliktu, ale jeśli ktoś go szuka, to może go dostać, żaden problem.
Ale tak zupełnie z nikim nie masz?
Nie mam. Ja nie jestem człowiekiem, który się kłóci, ja nie jestem człowiekiem, który prowokuje. Ja mam kolegów bliskich, dalszych. Ja nie szukam nigdy kłótni, awantur. No ale jeśli ktoś mi zajdzie za skórę, no to tak długo, aż go dopadnę, tak? Mogę 100 razy przegrywać, ale ja muszę w końcu dopaść, tak? Stanę gdzieś za rogiem i go w końcu złapię, no.
Dużo się mówi teraz o bójkach ulicznych, dużo ludzi się tym chwali. Czy ty miałeś w ogóle jakieś takie sytuacje? I czy może chcesz opowiedzieć jakąś taką najciekawszą historię?
Miałem trochę bójek ulicznych, nie mogę mówić o wszystkim, no bo nie <laughs> mogę, bo są tu kamery. No stałem na bramkach w Bydgoszczy, mając 17 lat już, więc tak, trochę tego było, ale nie będę opowiadał, no bo prawo nie pozwala na to, tak?
Mhm. Czyli również takie bójki uliczne już się zdarzają.
Tak jest.
A nadal się zdarzają, czy już z tym skończyłeś? Bo powiedziałeś, że masz synka.
Nie, ludzie gdzieś tam widzą, kim jestem, oczywiście nie wywyższając tu się, ale jestem dobrym chłopakiem, tak mi się wydaje bynajmniej, trenuję, więc, że tak powiem, znam tych wszystkich ludzi, którzy też uprawiają sport. Nie mam takich przypadków, że ktoś mnie zaczepiał. Poza tym mówię, ja nie jestem człowiekiem, który szuka zaczepki, tak, więc to też jest inaczej. Byłem młody, może ludzie chcieli się sprawdzać i tak dalej. Nie mam takich sytuacji, sam do nich też nie prowokuję, tak? Tak to wygląda.
Dobra, w takim razie dziękuję bardzo za wywiad.
Czy mógłbym tylko kogoś pozdrowić? Na pewno chciałbym pozdrowić no na pewno swojego trenera, który jest tu ze mną, Adriana Ochnickiego. Cały Toruń, cały Fight Club Toruń, chłopaków z Grudziądza, którzy mi pomogli, tak samo z Bydgoszczy. Na pewno trenerowi Wojtkowi Kończowskiemu z Bydgoszczy bardzo dziękuję. I tak samo dziękuję osobom i sponsorom oraz tym, którzy mi pomogli, czyli High Level Sports z Torunia, Polimp tak samo z Torunia. Dziękuję chłopakom i również Infamous Team, którzy też mnie wspierają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.